Dzień dobry. Co polecam obejrzeć w ostatniej chwili zamiast czytania lektury lub streszczenia? Najbardziej wierna wydaje mi się Zemsta w reżyserii Andrzeja Wajdy. Słowo w słowo. Spektakl w Teatrze Telewizji Tango Mrożka. Ciekawa jest Lawa w reżyserii Konwickiego, ekranizacja wszystkich części Dziadów. Pamiętajcie jednak, że trochę jest to wymieszane, a w roli Konrada występuje dwóch aktorów. Artur Żmijewski z czasów młodości oraz Gustaw Holoubek. Poza tym Przedwiośnie koniec jest zdecydowanie inny. Wesele w reżyserii Wajdy też nie jest do końca wierne, ale warte obejrzenia. Serial Lalka, stary, ale bardzo ciekawy, choć nie do końca wierny. Mistrz i Małgorzata, serial rosyjski oraz Zbrodnia i kara, też serial rosyjski dostępny na YouTubie. Warte to wszystko jest obejrzenia w ostatniej chwili. Myślę, że warto chociaż obejrzeć film, jeśli nie przeczytało się lektury. To na pewno pomoże wszystkim przerażonym maturzystom, którzy w poniedziałek zdają maturę z polskiego. Trzymam kciuki. Do zobaczenia.